Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić stare okna drewniane na nowe PCV. I to wcale nie jest takie skomplikowane. Na początku pozbywam się okna i ramy. I do tego mam łom i piłę. Dobrze, też mamy nóż kuchenny z ząbkami. Tutaj było coś, co służyło jako parapet, ale było bardzo słabo związane, więc tego się pozbędę i potem trzeba będzie zrobić nowe. I potem jeszcze tą wełnę, izolację trzeba będzie usunąć, oczyścić tutaj tą dziurę. Co to w ogóle jest?
Teraz przygotuję wnękę do wstawienia nowego okna. A nowe okno jest trochę wyższe niż stare, więc trzeba będzie tutaj podkuć na dole. Na górze to się nie da, bo tam jest szyna kolejowa, stalowa. Do nowego okna jest przykręcana taka listwa, na której okno stoi podczas transportu. Można ją odkręcić. Ogólnie tak się robi, ale jak masz dużo miejsca, to można ją też zostawić, co nie przeszkadza. My odkręcamy, ponieważ i tak już musimy podkuwać. Uwaga! Nowe okno może być otwarte. Przed montażem trzeba wyjąć skrzydło z ramy i to się robi tak, trzeba wybić nawiasy ostrożnie. To jest kotwa, tym się okno montuje do ściany. Tutaj to jest dół okna, boki. W dół i boki się zamocuje taką kotwę, o, tak. Oj. Tak. I tu się przekręca do ściany. Na dole mamy dwa takie kotwy i z boku, z góry nie montujemy, bo tam mamy metalową szynę, więc nie wkręcimy nic. O, jakoś tak. O. I dokręcam śrubką do drewna 4 razy 30. Choć podobno to wcale nie jest obowiązkowe. Najpierw podkuję górę, żeby było na równi z tą szyną, a potem na dole przyłożę ramę i zaznaczę, ile na dole jeszcze trzeba będzie wykuć.
Tu jesteśmy w piwnicy i dlatego okna nie mogą być zbyt wysokie, ale chcemy, żeby było jak najwyższe, żeby było więcej światła. Dlatego zamówiliśmy okno, które jest o 4 cm wyższe niż poprzednie. Ale u Was to chyba prawdopodobnie nie trzeba będzie, więc też nie będziecie tu kuć. Dziura zrobiona, teraz tylko trzeba jeszcze trochę dobrze posprzątać pyłki, kawałki kamienia usunąć i można wstawić okno. No, okno wchodzi. Teraz trzeba go wypoziomować poziomicą i wstawić klinę, żeby się tak trzymał w tej pozycji. Lewa strona trochę wyżej. W ogóle ma się trochę podnieść, żeby i z góry, i z dołu było, i z boków było miejsce, gdzie piankę możemy wsadzić. 8 i dokładnie 8. To jest takiego ma być. Tu jest taka specyfika, że nie możemy klinów wsadzić z zewnątrz, dlatego już przykręciliśmy tutaj dwie śrubki, żeby wszystko trzymało się na miejscu. I teraz wsadzimy okno, to znaczy skrzydło i sprawdzimy, czy wszystko nadal będzie poziomo, pionowo. Wygląda, że wszystko jest ok. Okno się otwiera i zamyka. Wszystko jest ładnie poziomo czy pionowo, jak tam powinno być. Więc zapianuję najpierw rogi. Jak to się zawiązuje, to jeszcze raz sprawdzę wszystko i potem całą resztę zapiankujemy.
Rurki nie przechodzi. <laughs> Na razie praca zakończona. Jeszcze czekam, aż piana stwardnieje i wtedy można tu przykręcić to, obciąć pianę i wszystko wykończyć, ale to raczej na jutro. Także widzicie, wcale nie jest to takie trudne. Nie trzeba zawsze wyzwać fachowca i dużo zapłacić, dużo można robić samemu i przy okazji ciekawych rzeczy się nauczyć. No, na dzisiaj to wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Powodzenia, jak wstawicie swoje okna i pa pa.